Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Władysława Bąk z Rzepiennika Suchego, zioła, złote zioła na wagę złota. Proszę Państwa, otóż chciałam Wam pokazać, jak wygląda orzech. On jest taki mdły, bo jest najlepszy listeczek, lepiący. O, widzicie, się łapnie palca, to się nie chce oderwać. Po prostu orzech, czyli liść orzecha dla dzieci już od nawet drugiego roku życia. Jak nazbieracie teraz, moi drodzy, nasuszycie w taki sposób, zawiązane, jakby Wam to pokazać, o, z jednej strony i z drugiej strony zawiązane, tak, o, i kładzie się tak na te, jedna strona dłuższa, druga krótsza, żeby sobie sech. I proszę Państwa, przykryć to trzeba jakąś gazetą, papierem, żeby się nie kurzyło gdzieś na strychu. I proszę Państwa, zabija gronkowce, paciorkowce, grzyby, kandydozę, dur brzuszny, jest przyjęty w medycynie naturalnej, owszem, i zaakceptowany, jest w zielarskich sklepach, ale jak macie orzecha, wystarczy dla całej rodziny takie dwie gałązeczki, nie będziecie ponosić kosztów żadnych, dlatego pokazuję, jak i co trzeba zrobić. Oczywiście uważajcie, żeby sobie orzechów, które już się zawiązały, nie z drzewa zrywamy te liście, które nie mają orzechów, ale one już i tak są za duże, więc proszę Państwa, możemy zrywać te liście jeszcze tak do 10 i będą korzystne po prostu dla naszego zdrowia. Do live'a o godzinie 9. Władysława Bąk.